trzydziestego lipca w Polanicy-Zdroju odbyły się powiatowe uroczystości z okazji dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy powołania Policji Państwowej. W uroczystej akademii udział wzięła asysta honorowa złożona z pododdziału funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji w Kłodzku oraz Orkiestry Dętej Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu.
Rzeczywiście jest powiatowe święto policji, ponieważ dolnośląskie już się odbyło parę dni temu. W tej chwili będziemy mieli na powiatowym święcie, oczywiście dotyczy naszej jednostki i naszego terenu, więc będą wręczenia awansów, będą też medale. Nawet, no, może zdradzę, że jeden, jeden z medali dostanie burmistrz Polanicy Zdroju. Także mam nadzieję, że, że to święto, aha, no i co ważne dla widzów, będzie też orkiestra policyjna, która tutaj parę manewrów, na ile plac pozwoli, wykonają.
Podczas tegorocznego święta zostały wręczone odznaczenia i akty nominacji na wyższe stopnie służbowe. Ponadto policjanci i pracownicy policji otrzymali podziękowania i nagrody.
Dziesięciu policjantów zostało odznaczonych. Zostało też odznaczonych dwóch przedstawicieli samorządu terytorialnego. Awansowanych w stopniu zostało stu trzydziestu dziewięciu policjantów. To jest praktycznie co trzeci policjant pracujący na terenie powiatu kłodzkiego. Dowodzi to no, docenienia naszej służby przez przełożonych, ale też przede wszystkim, i na tym nam najbardziej zależy, przez społeczeństwo. Policja cieszy się dużym zaufaniem, szacunkiem społecznym. Staramy się wywiązać ze swoich zadań najlepiej, jak to jest tylko możliwe.
Myślę, że jest to zwieńczenie pracy całego samorządu polanickiego, pracy raczej nawet współpracy z policją. Wiadomo, że dysponujemy Strażą Miejską i wiadomo, że i policji, i nam zależy na tym, żeby bezpieczeństwo mieszkańców, ale również przyjezdnych, turystów, kuracjuszy było jak największe, żeby było jak najbardziej odczuwalne. Z tej przyczyny współpracujemy z policją już naprawdę długie lata. Każdego roku to są nowe akcje.
nowe wydarzenia i sądzę, że to jest takie właśnie udokumentowanie tego, co, co w Polanicy się dzieje.
My zapytaliśmy także o to, jak układa się współpraca pomiędzy funkcjonariuszami policji a władzami powiatowymi.
Pomijając taki drobny fakt, że policja się nazywa powiatowa, to rzeczywiście e, mamy tę współpracę ze sobą bardzo dobrą. E, Policja w powiecie jest na tyle skuteczna, że tutaj ludzie, którzy przyjeżdżają, są, są bezpieczni, turyści, kuracjusze. Trochę nam brakuje tych policjantów i o to my też walczymy, żeby jednak popatrzeć na policję w, nie tylko ze względu na ilość mieszkańców, ale także ze względu na, na ilość turystów, którzy do nas przyjeżdżają. Tym niemniej rzeczywiście da, dają radę. Docenieniem przez policję nas to też jest medal, który ostatnio powiat czy starosta dostał, czy, czyli ja dostaliśmy w, na, na uroczystościach dolnośląskich, brązowy krzyż za, za zasługi. Myślę, że jest to i za to, co już dotychczas, czyli za tą dotychczasową współpracę, także pomoc finansową, nie ma co ukrywać, ale także jakby awansem na, na następne lata współpracy, które mam nadzieję będą się układały bardzo dobrze.
Komendant powiatowy policji w Kłodzku, inspektor Andrzej Basztura, podczas uroczystości podziękował policjantkom, policjantom oraz pracownikom cywilnym za codzienną ciężką służbę, a nam zdradził, że są miejsca w jednostce dla nowych funkcjonariuszy.
Mamy w tej chwili czternaście wakatów, ale kilkunastu dotychczas funkcjonariuszy Straży Granicznej zadeklarowało chęć pracy w policji, w związku z tym jesteśmy na etapie przejmowania tychże właśnie strażników granicznych.
Podczas ceremonii komendant wojewódzkiej policji we Wrocławiu inspektor Wojciech Ołdyński złożył podziękowania policjantom za zaangażowanie w poprawę bezpieczeństwa na terenie powiatu kłodzkiego, a do tych podziękowań przyłączyli się także zaproszeni goście.